niemiecką agendę. I można by tutaj na ten temat długo mówić. Mam nadzieję, że moja koleżanka i moi koledzy będą o tym wspominali. I pamiętajcie Państwo, nam się udało doprowadzić do tego, by Polska zaczęła mocno zbliżać się do poziomu zachodniej Europy, by rosła w siłę, ale nie tak jak za Gierka, bo starsi z nas pamiętają te ówczesne hasła. Myśmy teraz naprawdę rośli w siłę, szczególnie pod naszymi rządami. Ale to, co jest dzisiaj w Polsce przygotowywane, to jest właśnie ten protektorat. I temu musimy powiedzieć nie, bo to będzie nieszczęście dla Polski porównywalne z rozbiorami. Nie możemy do tego dopuścić. Musimy walczyć. Musimy, proszę Państwa, doprowadzić do jednego. I to mówię na końcu. Musimy odwołać Tuska i ten rząd. Precz z Tuskiem! Musimy odbudować to wszystko, co ten rząd w tak krótkim czasie, bo to 2 lat jeszcze nie ma, zdołał zniszczyć i musimy pójść tą drogą, którą już szliśmy wśród różnych trudności i przy wściekłym oporze opozycji, opozycji totalnej, której nie ma nigdzie na świecie, była tylko w Polsce. Może ona wróci, ale tym razem im się nie uda. Polska zwycięży. Zwyciężymy! Dziękuję, proszę Państwa. Dziękuję, bardzo serdecznie dziękuję. Teraz jeszcze będą mówić tu inni. Na końcu bohater walki o polską granicę, pan Bąkiewicz. Dziękuję bardzo.
Lecz w końcu się podniosę, wezmę moich ludzi i razem odnajdziemy nasz prawdziwy dom. Przekroczymy rzekę, czy